Witajcie kochani, zakupy z Lidla, szybkie, w sumie nie mocno szybkie, ale fajne, fajne, fajne i fajne. Więc szybko pokazuję Wam, bo y, szczerze mówiąc jest już po jedenastej, a ja zaraz muszę mężowi obiad zrobić, żeby po dwunastej zjadł, a mam w planach robić pulpety w sosie pomidorowym, więc to tak szybko nie jest. Na dzień dobry takie jakieś wafelki wzięłam. Oczywiście, żeby nie było, już jeden został zjedzony w sklepie. dwanaście sztuk za siedem złotych. A wyszło nam w Lidlu sto trzydzieści dziewięć, sto czterdzieści złotych. Yy, jabłuszka. Rukola z pomarańczową metką za dwa trzydzieści siedem. Mam nadzieję, że żadnej muchy nie znajdę i żadnego... I nic mi nie wyleci z tego, tak? Yy, dalej. Przy zakupie trzech było taniej, więc wzięłam parówki z szynki, parówki z indyka i takie piratki z szyneczki. Dwa takie sosy, one są bardzo fajne w smaku, naturalne, pomidoro, y, włoski z pomidorami, a francuski jest z trybulą, cokolwiek to jest. Ok. Skończył nam się krem czekoladowy. Musi być. Z pomarańczową metką wzięłam sobie taki zestaw na weekend. Yy, za siedem sześćdziesiąt jeden i mamy tu oliwki, suszone pomidory, papryczki takie dłużkie, zielone i feta. Więc fajnie, że mi się trafiło. I to jest do jedenastego marca, więc spokojnie zjem. Nawet i pan listonosz był. I zapomniałam opowiedzieć, że wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Listonosza. szesnastego luty to jest Dzień Listonosza i Listonoszek. I zapomniałam. Skupiłam się na wpisywaniu poprawnie daty. E, dobra, z pomarańczową metką również dwa opakowania wzięłam. Za cztery dwadzieścia osiem i to jest, jak dobrze pamiętam, salami. E, średnio rozdrobniona i tylko nie wiem, czy ona jest z... Dobra, nie piszę, bo są te kulki. Czasami są, ale te są chyba z pieprzem. I one są do dwudziestego marca, więc spokojnie również zjemy. Zwłaszcza, że kupiłam jedną fajną rzecz, którą szczerze mówiąc nigdy nie widziałam. Prosciutto. Prosciutto po pięć siedemdziesiąt i ono było do dwunastego kwietnia i mam również dwa opakowania. Dalej standardowo ser żółty Gouda. Mieloneczka musi być. Maślana smakowita.
Po niecałe osiem złotych za kilogram jest ten kurczak biesiadny, biesiadny bez wszystkich tych takich rzeczy.
Mama.
Ciku? Okej. I jedne frytki karbowane. Lecimy dalej. Ale rzuciłam siatkę. Yy, właśnie. I to jest to, co ja wzięłam. Ważne do dwudziestego ósmego lutego. Czekajcie, bo kurczę, to wszystko zleci. O. Widzicie? Yy, z sześć sześćdziesiąt pięć na trzy złote i trzydzieści dwa grosze. I to jest ciasto do pizzy z sosem pomidorowym. To jest sos pomidorowy, tu mamy ciasto. I takich opakowań wzięłam dwa. Słucham!
W drugą stronę, w drugą stronę, Wojtek.
Dobra, puść go! Niech se pokrzyczy. Yy, coś, co mam nadzieję będzie smaczne. Za dwa trzynaście pasta z tuńczyka. To coś mi tu pociekło. A, bo jest, a, bo jest otwarte. Ładnie pachnie, jak mm, otwarte jest, tak? Yy, pachnie, no. Pieczarkarz? Nie. Paprykarz? Paprykarz to się nazywało, tak? Nie, to już ciastka jadłeś, odłóż je.
O.
Jedno mleko.
Jest leko?
Jeden ketchup.
Jest tu?
Jest ketchup. Jeden majonez.
A, a dole. Ta,
I z pomarańczową metką trafił mi się z Jope naturalny żel pod prysznic za osiem złotych.
No.
Yy, czy ja tu znajdę jakiś tam zapach?
Leka.
Tak, ciasteczka. O tu.
Meke. Jakie.
Ciastka mamy. Tak, mama szuka, jakie to jest. Szanka lekkich orzeźwiających. Dobra, nie znajdę. Nie znajdę.
Pita.
Pizza to zostaw, bo mi zbijesz pizzę.
Pita.
Pita. Pita.
Pita.
Pita. Pita. Pita. Dziękujemy. Bardzo jest potrzebna mi twoja pomoc.
Pita. Pita.
Dobra, pita już była. Cztery takie ponczusie z posypką M M S po złoty chyba sześćdziesiąt. I trzy nasze genialne chlebki.
Pita.
I tyle naszych zakupów.
Meki.
Mielonka.
A,
O kurczę!
Oj.
Zrzuciła mama sobie żel.
Tak.
No to zrób pa pa!
Papa. Papa.
Pa pa! Widzimy się później. Witajcie kochani w kolejnym dniu. Nie wiem w sumie ile dni później. Ale zobaczcie. Jakiś nieprzyjaciel mi wyskoczył i widzicie to? Jęczmień normalnie tak mi rośnie od dwóch dni. Dzisiaj to już mnie oko boli. Nie fajnie. Dobra, szybkie zakupy. Cztery paluchy słodkie z Greli. Tak, w cukierni Greli byłam, więc cztery paluchy takie, wiecie, z makiem na słodko. Wpadłam, bo powiem wam, coś mi się chce. Tylko jeszcze nie wiem co. Moim chłopakom wzięłam jeden cebularz i jedną pizzerkę. I wzięłam kawałek ciasta. Kawałek ciasta jogurtowego, ale ja nie umiem robić jogurtowe. Trochę, trochę tak jakieś ciemne, chyba że to taka ciasto ciemne, tak. Mm, widać, widać, coś tam widać. Wszelkie hałasy moje dzieci się bawią. I mocno jeszcze bardziej zgrzeszyłam. Ale nie wiem, są piekłe, więc są jeszcze ponczusie, takie powiem wam bogate opakowanie. Ze trzy dyszki wydałam. E, zostawiłam w Greli, tak? Mm. Na targu wzięłam jedne wiejskie jajeczka u pani, które tydzień temu kupowałam, były po dziewięćdziesiąt groszy. Dzisiaj są już za złotóweczkę.
Mogę.
Co przyszłaś zobaczyć? Ponczusia dać?
Mogę.
Otworzyć ci?
Nie.
Nie. A będziesz pokazywał?
Mogę. Pałka. Pałkę.
Nie mąkę, to są ponczusie.
Iga.
A to ciastko. Połóż ciastko.
Tako.
Ok? Już, idź. Idź. Uważaj, nie wejdź mi w zakupy. Ok? O tutaj dupką przesuń się. Pa! Coś mi tu Martusia pisze na Messengerze, zaraz zobaczę. A, bo y, pojemniki posłuchu. Zaraz muszę zobaczyć. Dwa razy te chlebki. Jedna kawa na tamto mieszkanie, żeby mieć co się napić w trakcie roboty. Jedna sałata pekińska. I dalej. Papryka słodka. Tak, słodka? Mielona słodka. <clears throat> Kebab gyros. Trochę mi się przypraw pokończyło. Do mięsa. A do mielonego nie było właśnie. Zastanawiałam się, co szukam i nie mogłam skojarzyć, ale stwierdziłam, że jak zobaczę, to skojarzę. Do mięsa mielonego jeszcze szukam. I kurczak złoty.
Yy, worki na tamto mieszkanie, żebym co miała na jakieś śmieci. Worki do domu zwykłe. Jeden por.
Mogę to?
Jedna papryka słodka.
Paty.
No,
Paty.
już przylazł z powrotem. Yy, mielonka tyrolska. A ty co masz? A ty masz orzeszki ziemne.
Papryka.
Bardzo ważny telefon od Marty, więc musiałam chwilę pogadać. Ale i tak zaraz do niej idę, bo ona ma tam haul zakupowy z Lidla dla mnie. Tak, zrobiła mi parę zakupów z pomarańczowymi, <clears throat> przepraszam, metkami i muszę polecieć, odebrać i się z nią rozliczyć. Dwie cukinie wzięłam. Co jeszcze wzięłam? A, jedną taką paprykę zwykłą. Już poleciał. Jedno świeże mleko.
Nie.
Jedna mąka i właśnie się teraz boję z tą mąką. Ale to chyba zobaczycie u Marty, więc nie będę wam mówić. I ziemniaki. Tak mi się wydaje, że zobaczycie to u Marty. No, więc do zobaczenia później. Tego wszystkiego wam nie pokazałam, że kupiłam jeszcze, bo są na promocji z aplikacją. I wzięłam polędwiczki i dwa razy takie mielone. No, to tego wam nie pokazałam. Bo przerzuciłam siatkę, bo przecież Wojciech mnie tu wspierał. Kochani, niedawno wróciłam od Marty. Już męża wyprawiłam do pracy. To jest siateczka od Marty, którą zakupiłam i rozliczyłyśmy się. E, tylko że Wojtek śpi, a widzę, że lampa nie leży tutaj, gdzie zawsze leży koło mojej torebki, tylko chyba mąż mi ją wyniósł do dużego pokoju. I nie mam jak nagrywać, bo nie będę trzymała ręką, bo widzicie, jak ja się telepię. I tak, widzicie moje oko? E, spuchło mi tak na maksa, że tak mnie boli, tak mnie piecze, piecze nie, bo, boli, boli. E, zaczęła mi to doskwierać. Mam nadzieję, że mi się zagoi, że nie będę musiała nigdzie jechać na schor po jakieś, um, nie wiem, jakieś maści z antybiotykiem. Um, I coś jeszcze miałam powiedzieć. A, i mąż mi przypomniał, że mamy świetlika w domu, więc sobie teraz posmarowałam świetlikiem i zobaczymy. Zobaczymy. No jestem spuchnięta, jest to czerwone ewidentnie, nie wiem, nie wiem w ogóle, gdzie ja palce pchałam, że oko mam takie. <laughs> E, tak, i co? I jest za dziesięć druga, więc powinnam ziemniaki obrać, nastawić się, bo ja jestem głodna. Wojtek wstanie, też będzie głodny albo i nie. I ręka mi drętwieje. O!
Nie umiem trzymać w ręku. W ogóle ten telefon jest taka, wiecie co, porażka. E, taką ma, taką ilość pamięci ma, że wyobraźcie sobie, że musiałam skasować TikToka. <laughs> Musiałam sobie usunąć aplikację TikToka i tak naprawdę nie mam co robić. Bo ja jak, o tak jak na przykład sobie teraz siedzę i na przykład zrobię sobie herbatkę i mam te <laughs> dziesięć minut ciszy, spokoju, to lubię sobie odpalić TikToka i posłuchać głupot. Albo i nie głupot, bo nie zawsze są tam głupoty. Bardzo fajne są tam często przepisy pokazywane na owsianki, na coś tam, więc ja lubię tego TikToka oglądać, ale niestety ten telefon, jak ma zapchaną pamięć, to po prostu funkcjonuje hmm, funkcjonuje hmm, gorzej niż e, nasze państwo. Ale mam porównanie, co nie? E, <clears throat> o właśnie, tak wracając do naszego państwa. E, nie wiem, czy słyszałyście, albo wiecie, a może już sprawdzałyście. E, dowiedziałam się, że jest zwrot za benzynę dojazdu do pracy. E, maksymalnie można, nie wiem w sumie czy maksymalnie, bo to tak dziwnie było napisane na internecie, e, że nie wiem właśnie, czy to maksymalnie, czy minimalnie trzy tysiące sześćset za rok można odzyskać zwrotu za benzynę, dojeżdżając do pracy. Pod warunkiem tylko, że księgowa w waszej firmie wam uzupełni jakiś tam dokument, tak, który tam poda, że faktycznie mieszkacie w innym miejscu niż praca. No, dziwne, żeby ktoś mieszkał w pracy, tak? No ale tak jak mój mąż ma te dwadzieścia parę kilometrów w jedną stronę, więc ma dwie strony prawie pięćdziesiąt kilometrów. I to podobno można, jak księgowa uzupełni dokumenty, że tam wyliczy, ile z, wyliczy kilometry na cały rok i policzy zwrot benzyny jakąś tam stawką, nie wiem jaka stawka jest za benzynę podana tam. I można to odliczyć od podatku. Od podatku zwrot jest, tak? To nie to odlicza się od podatku, no ale to wiadomo. Mniej więcej chyba wiecie. Ja to tak się orientuję w tym, że nie wiem. Eee, więc na pewno z tego skorzystamy. A czemu nie? Jak, mo- jak, jak można? Zobaczymy. Mąż y, musi tak dorwać najpierw księgową się dowiedzieć, czy faktycznie tak jest. I będziemy działać. I wtedy będę wiedziała, czy faktycznie tak jest. A i również było na komunikację miejską. Tak, też było na komunikację miejską. Niby pisało, że trzeba mieć y, rachunki, bilety.
Ale w drugiej informacji przeczytałam, że to nie jest obowiązek posiadania żadnych rachunków ani czegokolwiek za bilety. Więc dowiadujcie się. Umowa o pracę musi być jeszcze. Umowa o pracę i chyba tyle. Z takich warunków, takich te, co teraz tak w tym momencie pamiętam. Jezu, ręka mi mdleje. Tak, stanęłam sobie przy moim obrazku. A <laughs> dzieciarnia ma nasza. <laughs> I co? No, więc pamiętajcie o tym podatku. Jak można, to czemu nie? Nie oszukujmy się, życie teraz drogie. Ja jeszcze jestem y, ambitna i w ogóle mamy klucze od mieszkania. Wyobraźcie sobie, że od środy mamy klucze od mieszkania, byliśmy tam. Y, w sumie tylko Krystek nie był, bo Krystek powiedział, że mu to nie jest potrzebne pójść. Ale ma w planach wybrać się w niedzielę z mężem i mają iść zdzierać tapetę. Mówię, to taka robota bezpieczna, cicha, to nie będą nikomu przeszkadzać w niedzielę, pościągają tapety. I może w sobotę polecę, nagram, pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, co tam się dzieje i co ja będę robiła. Tak, będziemy robić przedpokój, duży pokój, mały pokój i drugi mały pokój. O, tak. Więc działamy, działamy. Jutro w sobotę jedziemy na zakupy do Lermane Lounge albo Lermane Marlene, czy jak to tam zwał, jak zwał. Myślę, że wszyscy wiecie, o jakim sklepie mówię, z zieloną piramidką. Aczkolwiek yy, na pewno coś tam w Castoramie upatrzyliśmy, więc... Ale w Castoramie już będzie nam potrzebny transport do tego. Ale to się wszystko dowiecie w swoim czasie. Nie będę wszystkiego zdradzać Wam na dzień dobry. I dobra, i idę chyba ziemniaki obiorę, bo tak naprawdę mówię, ręka mi mdleje. sześć minut już nagrywam i po prostu... No i co? Później Wam pokażę, czy moje oko poprawia się, czy nie. Czy jednak czeka na mnie ten sory dzisiaj? Albo jutro rano. Dobra, widzimy się później. Jeszcze jedną rzecz miałam powiedzieć. Byłam tak u Marty. Azulka już tak mnie zaakceptowała, że myślę, że bez problemu jakbym miała ochotę przejść się na długi spacer takiej samotności, ale jednocześnie nie być do końca samotnym, to myślę, że Azulka z chęcią by poszła ze mną. Dogadamy się. Już chyba jesteśmy na takim etapie, że naprawdę pójdziemy na spacer, ja się wygadam, ona cierpliwie wysłucha, nie będzie komentowała. Powiem Wam, że tak ja muszę pomyśleć, tylko niech będzie trochę cieplej, bo teraz to taka pogoda nie zachęcająca do długich spacerów. Ale Azulka, pamiętaj, ja na pewno wpadnę i zabiorę Cię na długi spacer.
Muszę pogadać, rozgadać się, nagadać się z kimś, kto nie skomentuje. Dobra, teraz to faktycznie już lecę. Widzimy się później, bo chciałam Wam tą siatkę pokazać. I coś jeszcze dostałam, ale to może drugim razem. I na koniec dnia powiem Wam, że to moje oko to wygląda <laughs> genialnie. Mąż się w nocy przestraszy. Przychodzę do Was z kawusią i już zaraz chwilę będę chyba kończyła. Ale sama nie będę kończyła. Wojtuś, miałeś się bawić.
Co? O.
No. Wygrzałam oko, wymasowałam i, i spuchło mi jeszcze bardziej. Tak, czytałam na internecie, że musi po prostu urosnąć, pęknąć, wypłynąć i się zagoić. Genialnie. Mam nadzieję, że nie będzie mi się telefon zacinał, bo ten telefon ma mało pamięci. Dobra. Z ostatnimi rzeczami przychodzę. Powiem Wam, że siatka strasznie ciężka. Z taką siatką. E, tak, co Marcie, e, dzwoniłam do Marty i mówiłam, tych kosz pełny, chyba będą pomarańczowe metki z chemią. No i pojechała Marta, najpierw raz nie było, później po południu pojechała i trafiła i zadzwoniła do mnie i tak naprawdę powiem Wam, że tak zokowo widzę, co jest, ale nie, nie pamiętam, na co się godziłam. Pamiętam, że tylko mówiłam, bierz, bierz, bierz. Zapłaciłam u Marty pięćdziesiąt cztery złote, więc lecimy po kolei. Pierwsza rzecz, Heinz, Heinz? Nie wiem, jak to się czyta. Z dziesięć pięćdziesiąt na pięć dwadzieścia pięć. Pikantny sos pomidorowy z pastą chipotle, chipotle o smaku wędzonym.
Mm.
Taka butla.
B, B, B.
Więc to myślę, że mąż z Krystkiem zjedzą.
B, B, B.
Następnie coś takiego. Tego to nie wiem, co to jest. Aha. Uniwersalny płyn antybakteryjny z J O P z dziewięciu na cztery pięćdziesiąt. Yy, o, taki płyn. Ale miga, ale miga.
P.
No tak.
No nie!
I to będzie takie moje nagrywanie, tak? On mi telepie stojakiem i ładnie.
O nie! A może ty
Tak, antybakteryjny płyn do sprzątania. Ja je bardzo lubię używać.
Au!
Raz na jakiś czas wycieram sobie kurze, tak?
Mm. E.
I wszystkie meble, tak? Tak wiecie, góra, dół, boki.
Mi amore.
Jakbym miała chęć, to jeszcze pewnie bym wszystko wyciągnęła z szafek i wycierała środki.
Mi amore.
Dalej mamy po nakrętce już widać do kibelka, aleś... Widzicie, co się dzieje?
Ja
No, nie, nie!
Ja
E, zapomniałam kamery wyłączyć, tak? Ale to nic, to się wszystko wytnie. E, limonka, mięta, naturalny żel do czyszczenia toalet z firmy Job. O, no, to są właśnie, to jest stary telefon. dziewięć siedemdziesiąt na cztery osiemdziesiąt cztery. Dobra. Wojtka pogoniłam, żeby nam tu nie przeszkadzał, bo ja bym chciała zmontować to dzisiaj, Wam pokazać. O, jaki wielki płyn. Wielki płyn z Job. Mięta, mandarynka. Naturalny płyn do mycia naczyń z dziewięć sześćdziesiąt dziewięć na cztery osiemdziesiąt cztery. No i fajnie, duży. On na pewno te rzeczy w większości tak pójdą na, tak na nowe mieszkanie. Prawdopodobnie jutro mąż będzie zanosił wszystko. I właśnie takie rzeczy jak płyn do naczyń, ponieważ no przygotowałam jakąś tam kawę, kubki, czajnik, więc nikt nie będzie siedział o suchym gardle. A to jest naturalne mydło kuchenne do rąk z ekstraktem, oj Boże, nie ekstraktem, z eterycznym olejkiem z goździka, również z Job. Pokazuję Wam tak szybko, bo zaraz znowu będzie świecić. Z jedenaście dwadzieścia na pięć sześćdziesiąt, taki płyn. I pójdźmy jeszcze, a z chemii. A to muszę mężowi się pochwalić. Mówię, weź mu. Z trzydziestu na piętnaście złotych. Jedna główka, pięć ostrzy maszynek Wilkinson Strong. Zazwyczaj mojemu mężowi nie robi różnicy, więc będzie miał w zapasie. A to to już nie kojarzę, co to jest. Z siedem pięćdziesiąt na trzy siedemdziesiąt cztery. A mydło do rąk, faktycznie mydło do rąk. To też właśnie chcę sobie zanieść, bo mam tak toaletę i łazienkę oddzielnie. No i wypadałoby w dwóch pomieszczeniach mieć mydła, a nie mam dwóch takich. Więc tutaj już mam zapasik. Dla chłopaków po soczku Hip po dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jabłkowy i drugi też jabłkowy.
Dla Wojtka taka kaszka. Mam nadzieję, że będzie mu smakowała. Nigdy nie kupowałam z H I P. Kaszka jaglana z ryżem i kukurydzą. Bezglutenowa, bez dodatku cukru. Po cztery osiemnaście. Ciekawa jaka data. Do końca września. Ale to spokojnie pięć razy wypiję. I mam dwie herbatki. Czy ja się na dwie zgadzałam? Możliwe. Z pięciu na dwa pięćdziesiąt Irving. Tak? To jest Irving? Irving. Herbata zielona, mango i grapefruit. Fajnie, bo ostatnio sobie też kupiłam zieloną, a tak wiecie, no zieloną kupić, to powiem Wam, że tanio już nie jest. I Lord Nelson, czerwona herbata naturalna. Ja herbatki lubię, mi nie, smaka, nie przeszkadzają, że są tam bezsmakowe. Z czterech na dwa złote, więc jak najbardziej fajnie. Super. No i tyle moich zakupów od Marty. Jak to widzicie, można liczyć na koleżankę. Ja nie byłam w stanie wyjść z domu, bo nie miałam samochodu, a jednak kawałek dla mamy. No tak myślę, że z kilometr. Z kilometr by było, wiecie, taka wziąć Wojciecha, to bym pięć godzin szła. A koleżanka się przejechała i zrobiła mi małe zakupy. Oj, dobra kawa, powiem Wam, że y, wczoraj, ojej, przepraszam, wczoraj to po prostu była tak beznadziejna pogoda, że y, nie wyszłam w ogóle z domu. Dzisiaj widziałam, że jakieś słońce było, nawet przez myśl mi przeszło, ubiorę się, pójdę z Wojtkiem na dwór. Ale ta myśl moja szybko zniknęła, bo siadłam na łóżko, tak jak teraz Wojtuś tam leży. I tak mi się błogo zrobiło. I tak mówię, nie, no na pięć minut prześpię się. Zwłaszcza, że dzieciaki poszły do dziadków. I miałam taką ciszę. I oglądałam Pidżamersów. I no było fajnie, taka cisza. No. I jeszcze tak szybko, co ja chciałam powiedzieć. Tak, jutro chcemy jechać na te zakupy. Nie będę mówiła do jakiego sklepu, bo i tak go źle powiem, nie wiem jak to się zwie. Lermane, Merlin, Merlange, e, Auchman, Ashow i te inne sprawy, wiecie. E, I po południu bym bardzo chciała pójść, nagrać to mieszkanie, żeby Wam pokazać, tak jak wygląda wcześniej, teraz, jak wyglądać będzie później. Ekstremalnych remontów nie robimy, typu szelągowska, przestawiamy ściany i wszystko. Ale, ale, małe co nieco sobie zrobimy dla samych siebie. Czy ja będę uczestniczyła w tym remoncie? Obawiam się, że mój udział będzie taki malutki. Chyba skończy się na tym, że pójdę tam sprzątać. I będę gotowała obiadki, bo pewnie mój tata będzie latał tam pomagał. Wiem, że Krystek też się zaoferował do pomocy. No w końcu to już Nastolatek, tak? Już te jedenaście lat skończony już. Więc y, on zarządził, że też będzie latał. A jeszcze tydzień ferii mamy. I a ja tak, a ja zostaję z Wojciechem. Z moim małym słońcem. Bo też nie chcę, żeby tam y, męczył dziadków, bo ja wiem, że on potrafi być męczący. Ja wiem, bardzo dobrze sobie z tego zdaję sprawę, jest taki. Ale jak będę miała możliwość pójścia tam i nagrywania, choćby wieczorami, to będę latać, nagrywać, pokazywać Wam. To jest naprawdę rzut beretem. To jest tam następny blok. To mam tak ile? Moja klatka, raz, dwa, trzy klatki, ulica i potem cały blok, bo tam chyba w bloku jest dziewięć klatek i ostatnia moja dziewiąta klatka jest moją. Ale żem powiedziała, dobra, już idę. Jak słyszycie, woła mnie mój mężczyzna, więc y, ostatni łyczek kawy z wami. O, dobra, dobra, dobra. I widzimy się na następnym filmie. Mam nadzieję, że w sobotę, w niedzielę coś będę miała dla Was. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!